Ta gra się zepsuła i zaczęła polować na graczy. 6 czerwca 2006, dzień, w którym bezpieczne miasto zmieniło się w masakrę. W jednej z najpopularniejszych gier na świecie postać znikąd weszła do strefy bez walki i zrobiła coś, czego nie powinno dać się zrobić. Minuty później tylko respawny i chaos.
Siema, młody dziś nie ogarnie, przejmuje kanał i pokażę wam rzeczy, o których on boi się mówić. Dziś otwieramy akta gier, które oszalały. Zostaw suba, zanim nam to usuną. Wracamy do masakry z 2006 roku.
W mieście Falador trwała impreza. Gracze czuli się bezpieczni, bo system gry blokował tam możliwość walki. To była strefa absolutnego pokoju. Aż do momentu, gdy gracz o niku Durial 321 odkrył lukę w kodzie. Błąd serwera sprawił, że zachował tryb bojowy wewnątrz bezpiecznego miasta. Stał się bogiem śmierci. Wyobraź sobie ten chaos. Durial biegał po mieście i eliminował każdego jednym ciosem. Ludzie wpadli w panikę, tracili ekwipunek, który zbierali latami, błagali o litość na czacie, a on nie przestawał. Moderatorzy byli bezradni. Przez godzinę trwała rzeź, która przeszła do historii jako masakra w Falador. Czy to przypadek, że stało się to akurat w datę 666?
Dobra, Runescape to stale MMO, ale Mario? Mario jest dla dzieci, prawda? Kolorowe grzybki, skakanie, nic strasznego. Ale nawet tutaj kryje się coś, co nie powinno istnieć. Trzy postacie, czarne, nieruchome, patrzą z góry, prosto na ciebie. Nie są wrogami, z którymi walczysz. Nie da się do nich dojść. Po prostu obserwują. Ale najgorsze jest to, jak nazwali je twórcy. W plikach gry te postacie opisane są jako drzewa z piekielnej doliny. Drzewa? To nie wygląda jak drzewa. To wygląda jak demony z japońskich legend. Nintendo nigdy nie wyjaśniło, dlaczego umieścili piekielną dolinę w grze dla siedmiolatków. Są tam zawsze i patrzą na każdy twój ruch.
Jeśli myślicie, że patrzące postacie są straszne, co powiecie na wirusa, który wymknął się spod kontroli? Incydent zepsutej krwi w World of Warcraft. Wszystko zaczęło się od błędu programistów. Boss rzucił na graczy klątwę, która zabierała życie. Miała zniknąć po walce, ale nie zniknęła. Gracze teleportowali się do miast, nieświadomie niosąc śmiertelną zarazę ze sobą. To, co działo się potem, analizowali nawet naukowcy z CDC, Centrum Chorób Zakaźnych. Gracze wpadli w panikę, miasta zamieniły się w strefy śmierci. Uzdrowiciele próbowali ratować chorych, ale sami umierali. Ludzie uciekali do lasów, byle dalej od innych. To był jedyny raz, kiedy wirtualna choroba zachowała się jak prawdziwa epidemia.
Ale w World of Warcraft to był wypadek. A co jeśli twórcy sami postanowią zabić swoją grę na oczach milionów? Pamiętacie październik 2019 roku? Podczas eventu w Fortnite mapa została zniszczona, ale zamiast nowej rundy pojawiła się pustka. Miliony graczy patrzyły w czarną dziurę i nie wiedziały, czy to już koniec. Epic Games wyłączyło wszystko. Serwery, stronę internetową, usunęli nawet wszystkie posty z Twittera. Przez 36 godzin najpopularniejsza gra świata po prostu nie istniała. Wyobraźcie sobie tę panikę. Dzieciaki dzwoniły na policję, myśląc, że ukradziono im konta. Przez półtora dnia patrzyliśmy w czarny ekran, czekając na cud. To był największy troll albo największy geniusz marketingowy w historii gier.
Ale czasem strach nie wynika z wielkiego eventu, a z ukrytego kodu. Słyszeliście o P.T? To gra, która została usunięta i zakazana.
Ale skrywała sekret, który odkryli hakerzy dopiero po latach. Gracze skarżyli się, że w tej grze cały czas czują czyjąś obecność. Słyszeli oddech tuż za uchem, mimo że nikogo nie widzieli. Wszyscy myśleli, że to tylko świetny dźwięk. Byli w błędzie. Kiedy hakerzy odblokowali kamerę i spojrzeli za plecy postaci, zamarli. Lisa, ten przerażający duch, jest przyklejona do pleców gracza przez całą grę. Przez cały ten czas, kiedy grałeś, ona była centymetr za tobą. Nie widziałeś jej, ale gra generowała jej cień i dźwięk. Twórcy zaprogramowali twój strach perfekcyjnie.
Na koniec wracamy do klasyka. Minecraft. Każdy zna płytę numer 11. Brzmi jak nagranie kogoś, kto ucieka przed potworem. Ale to nie dźwięk jest tu najważniejszy. To obraz. Zaraz, jaki obraz? Przecież to muzyka, zapytacie. Jeśli wrzucisz ten plik do spektrogramu, programu, który zmienia dźwięk na obraz, zobaczysz to. To nie są losowe linie. To twarz. Twarz Steve'a? A może dewelopera? Obok widać tajemniczy podpis. 1, 2, 4, 1, 8. Nikt do końca nie wie, co to znaczy, ale pomyślcie. Ktoś w Mojangu musiał usiąść, narysować tę twarz i zakodować ją w dźwiękach dyszenia i ucieczki. Po co? Żebyś ją znalazł. Albo żeby ona znalazła ciebie.
Gry są pełne sekretów. Niektóre to błędy, a niektóre, cóż, lepiej ich nie szukać. Która z tych historii przeraziła cię najbardziej? Napisz w komentarzu czarna dziura, jeśli pamiętasz koniec Fortnite'a, albo Minecraft, jeśli sprawdzisz płytę 11. Nie bądź NPC i zostaw subskrypcję dla Strefy Przypału, bo starszy brat jeszcze tu wróci. Do zobaczenia.
O ile twój komp jest bezpieczny.